Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Z perspektywy wyceny projektu I T grupa odbiorców jest mega ważna, dlatego warto sobie ją dobrze zdefiniować. Czy wiesz, w jaki sposób to zrobić? Jeżeli nie, posłuchaj naszego podcastu.
Kolejny krok, moim zdaniem warto się zastanowić nad tym, kim jest odbiorca tej naszej aplikacji. I ci odbiorcy mogą być to albo użytkownicy B dwa C, czyli tacy prywatni. Myślę, że w Twoim pomyśle Swapli raczej to będą pewnie w większości właśnie ci prywatni, ale nie wiem, to w sumie za chwilę mi potwierdzisz bądź zaprzeczysz. I prawdopodobnie będzie to jakaś, myślę, szeroka grupa. Pewnie to będą osoby, nie wiem, młode, zarówno w średnim wieku, zarówno starsze, podejrzewam, więc jakby ten charakter aplikacji zapewne musi być uniwersalny. I to są dla nas fajne informacje, bo one też jakby nam mówią, jakby w jakim kierunku będzie zmierzał design, w jakim kierunku w ogóle będzie aplikacja zmierzała, co też bezpośrednio będzie wpływało na pewno na wycenę tego projektu. I jakby z jednej strony mamy taką aplikację właśnie, która jest bardziej powiedzmy ogólna, ale z drugiej strony na przykład mieli, możemy mieć też konkretną taką bardziej, bym powiedział, specyficzną grupę docelową. Mogą być na przykład, nie wiem, starsze osoby, tak? Osoby na przykład, które mają e, pewne niepełn- niepełnosprawności, tak? Jakby też, które mają spe- specja- pewne specjalne potrzeby i też aplikacji musimy w jakiś sposób e, bardziej, bym powiedział, e, e, te potrzeby w aplikacji zaadresować. Nawiązując również do, do mojego poprzedniego przykładu, tak, z serwisantami, to też na przykład jest grupa, która może cechować się pewnymi cechami takimi specyficznymi, tak? Zapewne będą to w większości mężczyźni. Zapewne będą to osoby, myślę, pewnie w wieku średnim bądź starszym, pewnie młodym, myślę, że rzadziej. E, osoby, które podejrzewam, że korzystają, no bo teraz kto nie korzysta ze smartfona na co dzień, ale niekoniecznie mogą, wiesz, być tak mega obyte jakby z technologią, tak, jakby z aplikacjami, więc to też może definiować nam to, że aplikacja musi być bardziej przemyślana, musi być prosta. E, przede wszystkim też skupiłbym się z perspektywy tego użytkownika na tym, że aplikacja nie może być, jakby aplikacja nie może zbyt mocno też angażować tego użytkownika, tak? Bo jakby aplikacja ma być narzędziem, które ma pomagać jakby przy pracy, więc musimy maksymalnie się skupić na tym, żeby nie przeszkadzała, była prosta, realnie skorzystanie z niej było po prostu super szybkie, bo jakby serwisant nie ma w pracy po prostu bawić się z aplikacją, tylko ma robić swoją pracę, tak? Aplikacja ma tylko być takim narzędziem, które po prostu wspomaga jego pracę, więc tak też powinniśmy do tego podejść. I to też, jak mówię, wpływa po prostu bezpośrednio potem na wycenę, więc warto też sobie tą grupę docelową określić.
Czyli u mnie przy Swapli ona jest dosyć szeroka, dlatego że to są pewnie osoby od wieku parunastu lat do, nie wiem, nawet sześćdziesięciu. Podejrzewam, że, że takie osoby też mog- mogłyby chcieć z niej skorzystać. I w zależności od tego właśnie ta, Ta aplikacja musi być inaczej stworzona, musi być bardziej uniwersalna. Jeżeli celowałbym w mniejszą grupę, rozumiem, że wtedy można by szukać jakichś takich konkretnych zależności, e, na przykład, nie wiem, podejrzewam większe batony, inny roz-, inny, inne ułożenie ekranów, coś takiego.
Jeśli, wiesz to, jeśli faktycznie ta grupa cechuje się jakąś taką specyfiką, to myślę, że warto by było tego szukać, dlatego że to może też sprawić, że twoja, na przykład twoja aplikacja będzie dla nich po prostu w jakiś sposób fajniejsza, bo na przykład będą czuli, że faktycznie jakby robił to ktoś, kto zna po prostu tą grupę docelową, tak? Widać, że ktoś ma, miał pojęcie i faktycznie zrobił to po prostu z wiedzą, nie wiem, z jakimś sercem, po prostu bardziej będzie do nich trafiała.
To tylko fragment naszego dłuższego podcastu, który możesz znaleźć na naszym Facebooku i YouTubie. Jeżeli temat Cię zainteresował, zdecydowanie do niego odsyłamy. Tymczasem dzięki wielkie za odcinek. Zachęcamy do lajkowania, subskrybowania i do usłyszenia.